Siemaneczko ziomeczki, ja jestem Querko i witam was w moim kolejnym filmie na kanale. I w tym filmie pokażę wam autorską paczkę pluginów LOBBY. Jest to aktualizacja w sumie paczki pluginów, bo już taką paczkę właśnie robiłem, no i wprowadziłem do niej sporo zmian. No i właśnie chciałem się z nimi podzielić właśnie, żebyście po prostu widzieli, co nowego jest w tej paczce pluginów. Więc tak, ogólnie jeśli chodzi o spawn, to jest to właśnie ten sam. I jeszcze jest dodatkowo dodana właśnie wersja zimowa, po prostu jest ten sam spawn, tylko po prostu w wersji zimowej. No i ogólnie co tutaj jeszcze mamy ciekawego? Są ogólnie dodane banery, takie przykładowe, tu jest właśnie jeden z tych banerów, tutaj mamy właśnie drugi i są jeszcze dwa banery dodatkowe, czyli łącznie mamy po prostu cztery banery właśnie dla, no po prostu pod nasze tryby. No i ogólnie jak widzicie tutaj jest Fancy Holograms, właśnie są takie różne customowe hologramy. Ogólnie ten plugin właśnie ma ogrom różnych możliwości, więc fajnie właśnie, że coś takiego jest. Wcześniej był po prostu zwykły Decent Holograms, teraz właśnie jest właśnie ten Fancy Holograms, no i Fancy NPCs, czyli po prostu te NPC-ty też właśnie są dodane. No i tutaj ogólnie jest jeszcze takie info właśnie, że to paczka pluginów stworzona przez Querko i właśnie tutaj jest wersja paczki 2.0, no i gdzie można tą paczkę kupić. Ogólnie ten hologram to wiadomo, można go sobie usunąć, jeżeli sobie kupicie paczkę, tam w ogóle nie ma żadnego problemu z tym. Jest też właśnie tutaj zmieniony, jak widzicie, ten właśnie sidebar. No i są też właśnie zmienione trochę wiadomości. Tutaj mamy te wiadomości, jeżeli nam się zmieni, to właśnie odtwarzany jest dźwięk, który ogólnie można sobie zmienić w pluginie Afterowe Lobby. Ten właśnie plugin tutaj dostał szereg aktualizacji różnych, właśnie tutaj można też sobie zmienić te nazwy tych przedmiotów, tutaj właśnie można sobie zmienić te wszystkie nazwy trybów i tak dalej, ogólnie to całe GUI, no ogólnie jest dużo właśnie zmian. No i kolejną taką zmianą ogólnie jest właśnie plugin RGB i tu możecie sobie właśnie wybrać jakieś tam właśnie kolory, jakie chcecie i ogólnie możemy właśnie sobie na przykład takim kolorem tutaj pisać, na przykład coś tam, jak widzicie właśnie mam taki kolor, więc ogólnie taki kolor, taki właśnie RGB kolor właśnie można sobie tutaj wybrać. Ogólnie nie trzeba wchodzić teraz gdzieś tam na Google'a, gdzieś tam szukać nie wiadomo czego, tylko po prostu mamy to w grze, więc myślę, że fajny bajer. No i postanowiłem właśnie, że coś takiego dodam. Kolejnym pluginem jest plugin Image, czyli po prostu możemy sobie dodawać właśnie te grafiki różne. Ogólnie dokumentacja do tego pluginu to możecie sobie po prostu znaleźć, to jest plugin, już wam tutaj mówię, Image po prostu, no i właśnie to jest tego autora i on ma tutaj właśnie swoją stronę i tam jest pełna dokumentacja, no po prostu tutaj możemy sobie dodawać te grafiki, no jest to chyba taki najlepszy plugin, jeśli chodzi właśnie o dodawanie takich grafik, aktualnie właśnie na rynku. No i ogólnie kolejnym pluginem, który został dodany do tej paczki, tym razem jest to plugin autorski, jest to plugin na parkour. Tak jak widzicie, macie skinka, tutaj akurat jest skin Crasha, no i ogólnie jeżeli właśnie sobie klikniecie, to możecie sobie wybrać dwie areny. Areny budowane były przez Crasha i przez Marlikankę, także serdecznie im za to dziękuję. I wiadomo, te areny właśnie będą też w tej paczce lobby, więc myślę, że się opłaca. No i ogólnie tutaj właśnie mam taki start. Oj, nie tutaj. <laughs> I po prostu sobie skaczecie, skaczecie. Mamy tutaj właśnie różne, o, jak widzicie, checkpointy i jeżeli właśnie coś tutaj nam nie wyjdzie, no to po prostu nas teleportuje do poprzedniego checkpointa. No i tak sobie po prostu możecie tutaj skakać, skakać, skakać. No fajna, myślę, rozrywka taka. Jeżeli właśnie na przykład jakiś serwer, jakiś tryb właśnie się wyłączy czy coś, no to po prostu, żeby gracze się nie nudzili, to właśnie sobie mogą tutaj trochę potrenować. I ogólnie jest też topka, ja tu może się spróbuję, no tak, nie wrócę się, dobra, jeszcze raz po prostu opuszczę arenę i o, i przy okazji wam pokażę tą drugą arenę. Druga arena właśnie wygląda w taki sposób, o, i właśnie mam tutaj te topki tych czasów, wszystko można sobie ogólnie zresetować, tak, wiadomo. No i właśnie tak te areny wyglądają. Tak właśnie ta arena wygląda, tam jeszcze macie tą drugą arenę. No ale ogólnie jeżeli gracz wejdzie sobie na arenę parkour, no to wiadomo, że jeżeli tutaj spadnie, no to go teleportuje od razu, to tam wiadomo. I możemy właśnie tutaj jeszcze mamy resetuj czas, czyli po prostu nam resetuje czas na metę i możemy sobie tą arenę też opuścić. Więc właśnie tak z grubsza wygląda plugin na parkour. Ogólnie właśnie nagrałem na temat tego pluginu osobny odcinek, więc zapraszam Was do oglądania właśnie tego odcinka. Tam jest właśnie poradnik, jak tworzyć nowe areny, jak nimi zarządzać i tak dalej, i tak dalej. Także no, to już Was po prostu odsyłam pod tamten odcinek. Dodany został również plugin na walki 1 kontra 1. Ogólnie jeżeli sobie wpiszemy właśnie duel i nazwa gracza, czyli ja tutaj jestem akurat z multikonta, to możemy właśnie sobie wybrać jakąś tam arenkę. I ogólnie ten plugin właśnie na 1 kontra 1 to jest również autorski plugin. I jak widzicie, tutaj przykładowo mamy jakąś tam arenę example, czyli po prostu jakaś przykładowa arena. No i mamy ilość graczy w kolejce, czyli po prostu jeżeli przykładowo akurat na tej arenie jakaś walka trwa, no to zostajemy dodani do kolejki i właśnie z tej kolejki dopiero zostaniemy dodani na arenę. No jeżeli oczywiście będziemy na serwerze, no i nasz przeciwnik też będzie, więc właśnie możemy sobie wysłać taką prośbę o walkę. Ja tutaj sobie teraz wejdę na drugie konto i sobie oczywiście to zaakceptuję. Jeżeli właśnie sobie tutaj zaakceptowaliśmy prośbę o walkę, to jak widzicie, mamy tutaj walka za ileś tam sekund i mamy właśnie jakiś tam przykładowy właśnie jakiegoś tam seta. No i też ta arena została zbudowana przez, tu akurat została zbudowana przez Crasha, także też serdecznie dziękuję. No i ta mapka również będzie dodana do oczywiście do całej paczki lobby. No i w zasadzie jeśli chodzi o tą paczkę, to by było na tyle. Także przypominam, że paczka jest do zakupu na Discordzie aftermc.pl i jeżeli tam sobie wbijecie, to możecie właśnie sobie wejść na rynek i tam właśnie będzie aktualna cena tej paczki. Aktualnie ta paczka kosztuje 40 zł, natomiast 50 zł PaySafeCardem, no ale jest to cena bez logowania premium, w zasadzie to bez żadnego logowania, więc po prostu logowanie będziecie musieli sobie załatwić we własnym zakresie lub po prostu kupić osobno afterowe logowanie, do czego Was jak najbardziej zachęcam, bo myślę, że za tą cenę warto. No i w sumie to by było na tyle, także trzymajcie się, no i do usłyszenia w kolejnym odcinku, także siemaneczko.